Narysujmy na początek wykres funkcji. Pierwszy punkt ma współrzędne minus 1 druga, minus 1. Minus 1 druga jest tutaj, minus 1 tutaj. O, punkt otrzymamy w tym miejscu. Następny punkt 0, 0. Kolejny 1 druga 1. Następny 1, 2. 3 drugie 3. 2, 4. I mamy wykres. Teraz spróbujmy zapisać wzór funkcji. Popatrzmy, jak tutaj układają się wartości, jak one zależą od x. Jeżeli mamy x równy minus 1 druga, jak odejmę pół, to otrzymam minus 1. Jeżeli mam 0, to otrzymuję 0. No dobra, czyli tutaj jak widzimy odejmowanie tej połówki nic nam nie daje, prawda? Więc musimy zmienić koncepcję. O, tutaj na przykład do 1 drugiej dodajemy 1 drugą, otrzymujemy 1, ale w kolejnej kolumnie już to nie zadziała. W każdym razie możemy zauważyć, że no inna rzecz tutaj się dzieje. Jeżeli argumenty, czyli x-y, pomnożymy przez liczbę 2, to otrzymujemy wartości tej funkcji. I tak działa funkcja. Wymnażamy argumenty razy 2 i funkcja ma jeszcze taką dziedzinę składającą się z 6 punktów, z 6 x'ów.